Jaki silnik wybrać w Mieczysławie W204? C-klasa ma ponad 25 różnych wersji silnikowych, ale najlepszy to pancerne 2.1 CDI o mocy 136 kunia, ale tłukli je do 9 roku włącznie. To legendarne OM646. Jak ci brakuje mocy, to wrzuć wirusa i zrobisz plus 50 koni i 180 niutków. Potem wjechał OM651 jako rozwinięcie. Nie jest już tak pancerny, ale przy dobrym serwisie będzie długo latać, ale jest bardziej kosztowny w serwisie. 1.8 benzyna na kompresorze, do gaziutka super. Ma niezłą dynamikę i spoko spalanie, ale koniecznie musi być dobrze oliwiony, aby rozrząd się nie rozciągnął. 1.8 CGI to ewolucja 1.8K, ale już wymagająca mega rygoru serwisowego. Jak ktoś zapomni o oleju, to zaciera się góra silnika i bez 10 klocków zapomnij o remoncie. Chcesz trwałą benzynę? Kup sobie 3.0 V6, ale tam też rozrząd musisz posłuchać przed zakupem.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.